Jak do tej pory nie widziałem żadnego anime w CGI, które byłoby chociaż troszeczkę tak dobre jak Hoseki no Kuni. Możliwe, że nie prędko zobaczymy kolejną serię, która będzie wyglądać tak dobrze. O! No proszę. A jednak dostaliśmy i to znacznie szybciej niż sądziłem. Okej, moi drodzy, tym razem pora zająć się kolejną serią anime. A konkretniej mowa tu o serii Beastars, o której od dość dawna słyszę niemalże same superlatywy. I choć nie wiedziałem, co konkretnie jest tam tak chwalone, nie powiem, narobiło mi to smaku na ten serial. Zatem wreszcie zebrałem się, żeby obejrzeć rzekomo najlepszy serial anime z zeszłego roku. No więc, jak wyszło? Czy Beastars faktycznie jest tak dobre? Cóż, sprawdźmy. Akcja Beastars ma miejsce w wyjątkowo intrygującym świecie, który jest łudząco podobny do naszego. Mieszkańcy chodzą do pracy, do szkoły, wszystko wygląda tu niemalże tak samo jak w naszej rzeczywistości. Jest jednak pewien haczyk. Otóż mieszkańcy tego świata są humanoidalnymi zwierzętami. I tak samo jak u nas istnieją pewne podziały rasowe, tak tutaj mamy podział na roślinożerców i mięsożerców. Te dwie grupy starają się żyć ze sobą we względnej zgodzie, gdyż tutaj zjedzenie swojego pobratymca jest zakazane, co ma sens, bo gdyby tak nie było, to wszyscy już dawno by pożarli się nawzajem. Tak czy siak głównym bohaterem Beastars jest wilk imieniem Legoshi, który jest dość przeciętnym uczniem przeciętnej szkoły. Wbrew swojej niepokojącej aparycji i faktu, iż jest mięsożercą, jest on zaskakująco łagodny i stara się nie pakować w kłopoty. Aczkolwiek to kłopoty same do niego przychodzą, kiedy pewnego dnia przypadkowo traci on kontrolę nad swoimi instynktami i atakuje karłowatą królicę. Na szczęście do aktu zjedzenia nie dochodzi, ale w tym momencie Legoshi jeszcze nie wie, że nie jest to ostatni raz, kiedy owa królica wkroczy do jego życia. Okej, no więc tak całkiem szczerze, na samym początku byłem odrobinę rozczarowany, a wręcz znudzony pierwszymi odcinkami, ale raczej wynika to z moich chybionych oczekiwań. Otóż na początku pierwszego odcinka dochodzi do brutalnego zjedzenia jednego z uczniów, co rzecz jasna wstrząsa posadami całej szkoły. Myślałem, że fabuła skupi się na intrydze, odpowiedzeniu na pytanie, kto to zrobił i na znalezieniu sprawcy, ale nie, nie mogłem się bardziej mylić, bo tak naprawdę Beastars skupia się przede wszystkim na pokazaniu, jak wygląda przeciętny dzień z życia Legoshiego i jego szkolnych przyjaciół. Tak naprawdę niewiele się tu dzieje, a więcej akcji dostajemy tu dopiero pod koniec. Cóż, byłem tym trochę rozczarowany, bo szykowałem się na trochę coś innego, ale na szczęście później przywykłem do tego i zacząłem doceniać to, czym ta seria naprawdę jest. Owszem, nie dzieje się tu nic szczególnie epickiego, ale siłą tego anime są dwa elementy. Pierwszy z nich to sam świat przedstawiony. Myślę, że niektórzy mogą uznać, że nie jest to wyjątkowo oryginalne miejsce akcji, bo tego typu światów jest w popkulturze całkiem sporo. Być może jest to także powód, dlaczego to anime uzyskało aprobatę laików, z tym, że tutaj nic nie jest takie kolorowe i radosne jak zazwyczaj.
Na pierwszy rzut oka panuje tutaj spokój, a wszyscy starają się żyć w harmonii, ale tak naprawdę nawet taki świat nie jest w stanie się obyć bez problemu. W tym wypadku chodzi o nierówności społeczne. Jak wspomniałem, jedzenie mięsa innych zwierząt jest tu zakazane, co oznacza, że mięsożercy muszą cały czas się hamować, aby przypadkiem ich kumple nie skończyli jako ich obiad. Jednakże nie wszystkie drapieżniki zgadzają się z takim stanem rzeczy i nie chcą wstydzić się swoich instynktów i chcą udowodnić swoją siłę. Z kolei większość roślinożerców żyje w strachu przed zjedzeniem, a warto też wspomnieć, że oni także posiadają swoje instynkty, które podpowiadają im, żeby dać się zjeść, no bo i tak są słabsze od drapieżników, chociaż zdarzają się tacy, którzy nie chcą umrzeć jako ofiara i starają się zbudować sobie pozycję godną drapieżnika. Ten układ społeczny można bardzo łatwo odnieść do obecnej sytuacji na świecie, co rzecz jasna jest wartością dodaną. Naprawdę uwielbiam światotwórstwo w tym anime i nie mogę się doczekać, aby poznać to uniwersum szerzej. Drugim najlepszym elementem Beastars są bohaterowie. Chociaż uczniów szkoły, w której ma miejsce akcja, jest całkiem sporo, tak naprawdę najważniejsza jest tu trójka bohaterów. Legoshi, wspomniana królica Haru oraz Louise. Ten pierwszy jest wyjątkowo łagodny jak na drapieżnego wilka. Mimo lekko agresywnego wyglądu jest on niesamowicie miły, trochę nieśmiały i w sumie trochę ciapowaty, ale o dziwo wbrew swojemu introwertyzmowi nie jest idiotą. Potrafi on się wziąć w garść i dopiąć swego. Jednocześnie, tak samo jak wielu innych z jego gatunku, musi on cały czas trzymać na wodzy swoje pierwotne instynkty, co u niektórych może budzić zdziwienie, a nawet pogardę, no bo kto widział wilka, który się hamuje. No ale widać, że Legoshi jest dość altruistycznym wilkiem, ale chyba nawet on nie spodziewał się, że przypadkiem zakocha się w królicy, którą chciał zjeść. Tak się składa, że romans między tą dwójką jest głównym spoiwem fabuły. Jest to chyba najlepszy romans, jaki widziałem w anime od naprawdę dawna. Przede wszystkim dlatego, jak bardzo jest niejednoznaczny, bo tak naprawdę nie wiadomo, czy to, co Legoshi czuje, to prawdziwa miłość, czy może jednak czysty instynkt drapieżnika. Sama Haru także nie ma łatwo, bo niby z czasem faktycznie zaczyna jej zależeć na swoim wilczym chłopaku, ale w paru momentach widać, że wciąż jej instynkty ofiary dają się we znaki, co też prowadzi do trochę niezręcznych sytuacji. Właśnie to sprawia, że ten związek jest tak szalenie interesujący. I jestem naprawdę ciekaw, jak rozwinie się w dalszej części historii. Ostatnią postacią godną uwagi jest Louis, który jest najpopularniejszym jeleniem w szkole. Ma on w sobie ogromne pokłady dumy i stara się odgrywać silnego i zawsze pewnego siebie, nawet wtedy, kiedy doprowadza go to do cierpienia. Co jest na swój sposób zrozumiałe, gdyż jako iż jest jeleniem, jest naturalną ofiarą. Z tym, że on nie chce ciągle się kulić ze strachu i stara się zbudować wszelkimi siłami pozycję dającą mu nietykalność. Tak w wielkim skrócie, bohaterowie w tym anime są naprawdę fantastyczni. Zahaczmy jeszcze o kreskę.
Jako iż jest to anime od tego samego studia, które dało nam Hoseki no Kuni, można było się spodziewać, że animacja będzie naprawdę dobra. Tak rzecz jasna jest i tym razem, gdyż Beastars mimo bycia anime w dużej mierze w CGI wygląda naprawdę fantastycznie. Ale czy lepiej niż Hoseki no Kuni? Cóż, to jest sprawa dyskusyjna. Jak dla mnie Hoseki wygląda lepiej wizualnie, aczkolwiek Beastars posiada znacznie więcej zabawy reżyserią i różnymi stylami animacji. Zatem animacja w Beastars może nie jest tak dobra jak w Hoseki no Kuni, ale na pewno jest bardziej różnorodna. Sami zdecydujcie, które podejście wam odpowiada. Podsumowując, Beastars jest dobre, naprawdę dobre, a momentami wręcz genialne, ale wydaje mi się, że nie jaram się nim aż tak bardzo jak wielu innych. Jak dla mnie na obecną chwilę to naprawdę bardzo solidne i pomysłowe anime, ale nic więcej. Aczkolwiek coś czuję, że jest to seria, którą mogę docenić po dłuższym czasie. Wciąż jestem nią zaintrygowany, wciąż widzę w tym potencjał, ale jak na razie trudno mi wykrzesać jakiś wielki entuzjazm. Ale mówię, Beastars mimo wszystko jest naprawdę dobrym anime. A z mojej strony to by było na tyle, jak zwykle dzięki za uwagę i trzymajcie się do następnego razu, cześć!